Dzień dobry, więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Nissana Teana drugiego. Oferta silników drugiej generacji przedstawia się następująco: dwa i pięć dziesiątych litra sto sześćdziesiąt siedem kilometrów, C V T, napęd na wszystkie koła. dwa i pięć dziesiątych litra sto osiemdziesiąt dwa kilometry, C V T. dwa i pięć dziesiątych litra dwieście czterdzieści dziewięć kilometrów, C V T. Najbardziej popularna jest konstrukcja zawieszenia, kolumna MacPhersona z przodu i konstrukcja wielowahaczowa z tyłu, dzięki czemu samochód jest wygodniejszy i sterowniejszy. Samochód prowadzi się płynnie, ale nie pokonuje nierówności. Klasa biznesowa z wieloma opcjami, które nie są gorsze od konkurentów, ma bardzo krótką listę pozytywnych cech od właścicieli samochodów. Cena na rynku wtórnym jest na poziomie klasy średniej. Komfort, reprezentatywny wygląd, jakość wnętrza, cały plastik jest miękki i przyjemny. Duży wybór kolorów, w tym skórzanych. Zużycie w silnikach trzy i pięć dziesiątych litrowych wynosi tylko piętnaście litrów na sto dzięki ekonomicznej przekładni C V T. Niezawodna automatyczna skrzynia biegów we wczesnych wersjach silników dwa i trzy dziesiątych litra. Silniki bez reklamacji. Nawet klasa biznes ma swoje niedogodności. Częściowo dlatego, że nie da się zadowolić wszystkich. Samochód ma niewielki prześwit wynoszący piętnaście centymetrów. Wiąże się to z niewygodną, niską pozycją siedzącą w samochodzie. Prawdopodobieństwo uszkodzenia zderzaków wzrasta również podczas parkowania obok krawężnika lub krawężnika. Pojawiły się pewne uwagi dotyczące ergonomii kabiny. Przyciski do włączania podgrzewanych siedzeń są niewygodnie umieszczone w przednim podłokietniku, a oparcia tylnych siedzeń nie składają się, ale jest mały luk, na przykład na narty. Przestarzały system multimedialny zmusza właścicieli do rezygnacji z niego lub szukania sposobów na jego wymianę na nowocześniejszy, a to oznacza dodatkowe wydatki. Ale te małe rzeczy w żaden sposób nie są porównywalne z tym, co czeka właściciela od strony technicznej. Samochód ma słabą konserwację, trudno jest samodzielnie wymienić niektóre części i żarówki. A jeśli wziąć pod uwagę, że niektóre podzespoły wymieniane są tylko jako złożenie, to istnieje bezpośrednia droga do specjalistycznego serwisu. Oto niepełna lista punktów technicznych, które należy wziąć pod uwagę przed zakupem Teany. Przekładnia kierownicza jest krótkotrwała. Drogi, krótkotrwały wisiorek. Wariator C V T ma krótki zasób, około od stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów. Zalecana jest wyłącznie wymiana. Słaba elektryka. Okresowo psują się cewki zapłonowe i czujniki, przewody często się strzępią. To wystarczy, aby odpowiedzieć na główne pytanie, dlaczego ten model klasy biznes jest tak tanio sprzedawany na rynku wtórnym.
Jest zawodny i kosztowny w utrzymaniu. Do tego dochodzi wysoki podatek od samochodu i drogie ubezpieczenie ze względu na moc silników. Ale to drobnostki w porównaniu z częścią techniczną. Decydując się na zakup Nissana Teana, podejdź do kwestii wyboru z całą odpowiedzialnością. sześćdziesiąt procent sprawdzanych przez nas samochodów miało więcej niż jednego właściciela, a także wypadki niewymienione w ogłoszeniu. Z jednej strony samochód okazał się zawodny i drogi w utrzymaniu. Uwagę kupujących przyciąga jedynie reprezentatywny wygląd i poziom komfortu. Z drugiej strony, jeśli wybierzesz długo i ostrożnie, przeprowadź wszelkiego rodzaju kontrolę przy zakupie, dokładnie sprawdź część techniczną, a wtedy znajdziesz egzemplarz, na żywo, w który nie będziesz musiał inwestować niczego poza benzyną, ropą i materiały eksploatacyjne.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.